Hej, cześć, witajcie w urodzinowym odcinku z gry Brawl Stars. Dzisiaj 11 luty, a ja 11 lutego mam urodziny. Chciałem wam powiedzieć, że losowanie albo odbędzie się dzisiaj na live, albo odbędzie się jutro w odcinku. Ja jeszcze nie jestem pewien. W tym odcinku sobie otworzymy 7 big boxów i 18 lub nawet 19 brawl boxów. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i zostawieniu łapeczki w górę dla mnie na urodziny. No ale my już lecimy do gierki. My już jesteśmy w gierce. Możecie składać życzenia w komentarzach. Za życzenia będziecie dostawać serduszko. No i dobra, zabiliśmy sobie na start Shelly. Ona bardzo źle zagrała, jeśli chodzi o ten. Mogła nie zginąć. Dawaj, dawaj. No jeden hit. A nie, dobra. Szybko tutaj działko. Dobra, ten meteoryt nie trafi. Oj, coś lagi leciutkie, ale to w sumie nie dziwne. Dobra, mamy jednego killa. Też drugiego killa mamy. Tutaj jest Mortis, wiedziałem, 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 wiedziałem. Kurczaczki. Ajej. No i mamy siódme miejsce. Myślę, że zmienimy sobie zadymiarza. Minus 2 pucharki, ale to jest nic. I tak, nie będę dwóch pucharków przebolewał. Myślę, że my sobie zagramy sobie B. B myślę, że będzie dobra. No i co, już lecimy do giereczki. Chciałem też wam bardzo podziękować za 250 subskrypcji. I na live myślę rozlosuję sobie zwycięzcę o dwie bronie 130, więc no możecie wpadać. To czy dwóch zwycięzców, bo po jednej broni zdobywa dwóch zwycięzców. Okej, lecimy sobie tutaj. Cyk, dobra. O nie, dobra, tylko że no, ma straszne lagi, więc ona to wykorzysta pewnie. Ta na stówę to wykorzysta. A jakie lagi mamy, że to jest szok. Jeszcze mi powiadomienie przychodzi na telefon. Dobra, teraz sobie szybko. Muszę mnie zostawić. No to fajnie, dobra. Nie no, on ma 50 HP tam. No Bea, zabij go! No to fajnie się bawisz, Bea. Najpierw się chciała ze mną teamować, a teraz chroni tego Bu, który miał 50 HP, no naprawdę. No i zginiemy przez nią. I przez te lagi, nie?
No niestety, no ale chociaż +1. Jakby nie te lagi, czekajcie sekundkę. No dobra, myślę, że teraz może nie będę miał lagów. Musimy co najmniej te top 4 mieć, żeby dostać gwiezdny żeton, żeby mieć już 7 big boxów. No jednak dalej mam lagi i to... O, dobra, ogarnęło się. Up, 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 a jednak kurczaczki pieczone. Cyk. Kampimy, kampimy. Okej, dobra. Nie wiem, czemu nic nie mówię, ale po prostu nie wiem. Cyk. Ojcz. Dobra, no zabiliśmy go na takich lagach. No go zabiliśmy, dobra, oni się tam powinni zabić, to będzie top 4, dobra. Mamy już gwiezdny żeton, więc już się nie boję. No i dobra, teraz mamy lagi, to w sobie mogą mnie, niech mnie zabije, to... Co? Aha. No dobra. Ojcz. No to ładnie. No i tak plus 8, więc bardzo dobrze. Cyk, sobie szybko wychodzimy, no i lecimy z otwieraniem. Tak, tak jest. No dobra. No jak zawsze zaczynamy od Brawl Boxów. No to tak, 18 monet, 4 Gina, 5 do Colta i 1 event ticket. I mamy pana P, pan P, pan P, pan P, pan P. Trzecia czy czwarta skrzynka i mamy pana P. Co tu się stało? Pan P. Cały czas jakiś zadymiarzy dropę, ale o, 8 gemów. Ale nie pana, ale nie legendę. Ale i tak ma urodzinki, Brawl Stars mi zrobił fajny prezencik. No to mamy tak, Tika, B. Lecimy dalej.
Bibi, Tara, Pam, Tick, Car Piper. Oj. Uuu, 8-bita troszkę tam dropło. I jeszcze Star Power! Star Power do Penny! Co? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Pan P i Star Power na jednym openingu. Co? Jak to jest możliwe? Dobra, lecimy. Jeszcze 5 brawl boxów i 7 big boxów. Mam nadzieję, że z big boxów nam wyleci legenda. No dobra, ostatnie tylko 4 brawl boxy. Internet nie odpowiada. Niestety. Internet działa. Wyrzuciłam Brawl Stars, ale już wracamy do openingu El Primo, Bibi i 3 klejnoty. Ems i Piper. Liczę na legendę. Tak, liczę na legendę, że to szok, nie? No, Poco, Jessie aż 25. Dynamike i Piper. 7 big boxów. Nic. Drugi big box. Bibi, Poco, B i nic. No i event ticket, no i token double. A to chodzi mi, że nic, że nie ma żadnej postaci, ani nic. Rico, Pam, Frank, nic. Bo, Mortis, Bull, nic. Tick, El Primo, Jessie, no i 3 gemy. Może nam się uda jeszcze 5 gemów wbić. 101 golda, 9 Brocka, 12 Darla, 16 Gina i nic. No i ostatni Big Box. No i jedna karta z Big Boxa. Okej, troszkę dziwne. I od razu sobie tak ulepszymy sobie B. Mamy pana P odblokowanego. Pan P już jest na naszym koncie.
Dwa Star Powery do Penny. I 8 kart i byłaby Jessie na Star Power, mógłbym ją zrobić. 8 kart brakuje, bo a w sklepie jej chyba nie mam. No tak jest, nie mam jej. Karla, Bibi, Daryla, Jezu, Barleya, no i Tika mamy. Za ile jest Megaboxa? Nie ma nawet Megaboxa, bo bym kupił. No to ile mamy odcinka? No to idealnie 10 minut. No to ja bym chciała wam bardzo podziękować za oglądanie. Wbijmy te chociaż 10 łapeczek, będę bardzo zadowolony. No i my widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć!